Konia z rzędem temu, kto wytłumaczy, dlaczego to zdjęcie jest jednym z najbardziej istotnych zdjęć drugiej połowy XX wieku. No to ja wam wytłumaczę. Historia jest gruba, dlatego że opowiada o grupie artystów, którzy przeprowadzili bezpardonowy atak na to, czym jest fotografia, co to oznacza robić obrazy i w jaki sposób o nich myślimy. Całe zamieszanie otarło się też o sądy, wywoływało kontrowersje i było jednym z najciekawszych nurtów artystycznych, który w latach 80. święcił swoje triumfy w Stanach Zjednoczonych. Żeby to jednak zrozumieć, będziemy musieli zanurkować w semiotykę, czyli jeden z trzech działów filozoficznie rozumianej logiki. Semiotyka zajmuje się badaniem znaków, ogólnie rzecz biorąc, i ma trzy podskładowe. Jedną z nich jest semantyka. I dzisiaj zajmiemy się tym, co oznacza ona dla świata sztuki. Semantyka to taki dział filozofii, który zajmuje się badaniem relacji pomiędzy tym, jak znak wygląda, a tym, jakie znak ma znaczenie. To oczywiście w dużym uproszczeniu. To jest litera A. Litera A oznacza zupełnie co innego w ogłoszeniu AAA sprzedam Opla i kiedy postawimy ją obok znaku omega. To znaczy może być też różnie zapisana, może być w różnych kontekstach i może mieć bardzo, bardzo, bardzo różne znaczenia. Sama litera A nie wydaje się taka tajemnicza, kiedy o niej myślimy, ale kiedy zaczynamy badać ją w różnych kontekstach, staje się zupełnie innymi literami A niż na początku mogliśmy zakładać. Takie spostrzeżenie jest też bliskie sztuce, dlatego że sztuka też jest rodzajem języka, prawda? Operuje oczywiście na zupełnie innych znakach, na znakach wizualnych. Nie odnosi się do jakichś dźwięków czy wyrażeń językowych w takim rozumieniu języka mówionego czy pisanego, ale tak naprawdę potrafi komunikować w bardzo podobny sposób. Co to oznacza? Oznacza to, że pewne rodzaje konwencjonalnych obrazów mogą nieść pewne skojarzone znaczenia przez to, jakie są same w sobie. To może brzmieć nieco mętnie, dlatego spójrzmy jeszcze raz na tę fotografię, od której zaczęliśmy całą naszą podróż. Co właściwie wynika z tego, jak ona wygląda? Dlatego, że mamy tutaj ujęcie wielkiego miasta, kadr, który sygnalizuje jakieś może zagubienie postaci w tej wielkomiejskiej dżungli. Mamy też kobietę, która jest ubrana w pewien konkretny sposób, w pewien konkretny sposób jest też oświetlona i w pewien konkretny sposób patrzy na rzeczywistość. Czy to wszystko, ten cały nastrój wynika wyłącznie z tego, co naprawdę tam się znajduje, czy też częściowo z tego, w jaki sposób my fotograficznie na całą scenę patrzymy? W sumie możemy wnioskować z całkiem dużym prawdopodobieństwem, że kadr pochodzi z jakiegoś filmu, takiego klasycznie rozumianego hollywoodzkiego filmu, prawda?
Otóż nie. Zdjęcie to pochodzi z serii Untitled Film Stills, wykonanych przez Cindy Sherman. I nie jest ono żadną częścią uniwersum filmowego. Cindy Sherman postanowiła wykonać serię autoportretów, w których fotografowałaby siebie w klasyczny sposób, tak jak widziałoby kobietę kino, klasyczne Hollywood, ale jednak bez kontekstu kinowego. Dlatego, że intencją tych zdjęć było pokazanie, w jaki sposób patrzymy i w jaki sposób sposób patrzenia zmienia nasz sens widzenia postaci. Dlatego, że Cindy Sherman staje się tutaj rodzajem kameleona, wciela się w rolę, której nigdy nie było, film, który nigdy nie istniał i fabuła, która nigdy nie została opowiedziana. Ujęcie, jakie Cindy Sherman przyjmuje, pokazuje, że mamy pewien zakorzeniony sposób patrzenia na kobiety. Pewien konkretny sposób narzucany przez formę, przez konwenans społeczny, przez tradycję, przez nasze przyzwyczajenia. Możemy patrzeć na nią jak na zagubioną w dżungli miejskiej bohaterkę, którą silny męski bohater powinien uratować. Albo możemy patrzeć na kobietę w filmie jak na femme fatale, która będzie mieszała jakoś szyki, ale jednocześnie będzie taka uwodzicielska i tajemnicza. Nie sądzicie, że to są bardzo, bardzo ograniczające sposoby patrzenia na innych ludzi, wynikające z jakiejś konwencji? I Pictures Generation, czyli artyści zajmujący się tym tematem, przeprowadzili atak dekonstrukcyjny na to, w jaki sposób patrzymy na innych. Dlatego, że wystarczy pewne konkretne ujęcie, pewne konkretne oświetlenie, a my już wyobrażamy sobie fabułę, której nigdy nie było, prawda? No i w sumie robimy to samo w ciągu naszego życia, kiedy spotykamy innych ludzi, patrząc na nich, spotykając i szufladkując ich znacznie bardziej łatwo niż pewnie byłoby to przyzwoite. Cindy Sherman stała się więc tutaj jedną z artystek, która dekonstruuje sposób patrzenia w szczególności mężczyzn na kobiety. Jednym słowem wpisała się w sztukę feministyczną, opowiadającą o tym, jak łatwo wpaść w rolę i jak łatwo ta rola jest nadawana innym. Jednocześnie, wracając do naszego zastanowienia nad semantyką, opowiada ona o tym, w jaki sposób znak czy pewna forma fotografii konotuje pewne znaczenie, czyli w jaki sposób my, widząc w konkretny, formalny sposób ujęcia, dopowiadamy sobie historię i sens, którego może wcale nie być. Pictures Generation przeprowadzało tę strategię na wiele różnych sposobów. Jednym z najbardziej fascynujących artystów tego nurtu jest Richard Prince, autor tego zdjęcia przedstawiającego amerykańskiego kowboja. Ucieleśnienie snu o maczystowskim posiadaniu Dzikiego Zachodu. O takim, wiecie, ekspansji takiej męskiej siły w takim typowym rozumieniu. No więc Richard Prince zrobił to zdjęcie, no nie, nie w terenie. Zrobił je na podstawie wydartej z magazynu reklamy.
Richard Prince wykonał fotografię innej fotografii przedrukowanej w magazynie. Ujął ją w taki sposób, żeby nie było widać kontekstu reklamowego. Wyciągnął tę fotografię i wystawił w galerii. Co się dzieje, kiedy obraz wytworzony w pewnym celu, wyprodukowany maszynowo, reprodukowany w tysiącach egzemplarzy, zostaje wyjęty i osadzony w zupełnie nowym kontekście? Co się dzieje, kiedy pozbawimy go tego oryginalnego kontekstu? Wystawiona przez Richarda Prince'a fotografia nawet nie jest zbyt poprawna technicznie, dlatego że widać na niej ziarno wydruku, który był obecny w gazecie, z której reklama została wydarta. Dlaczego tak? Dlaczego w ten sposób? Richard Prince zestawia w ten sposób znak, rodzaj patrzenia, sposób patrzenia, konkretną fotografię z nowym kontekstem i pozbawia ją starego kontekstu. To znaczy, ten sam kowboj może być obecny zarówno w magazynie i wtedy sugeruje zupełnie co innego i może być obecny w galerii. Zastanówmy się na moment nad sensem. Ujęcie tego kowboja w magazynie sugeruje potencjalnemu klientowi, że kiedy skorzysta z produktu, będzie taki sam silny i maczystowski jak kowboj. Będzie mógł zaznać przygody, będzie jego siła eksponowana, będzie mógł być sobą, takim stuprocentowym mężczyzną. Czyli jednym słowem jest to docieranie do instynktownych impulsów, które mają skłonić do zakupu. Co się stanie, kiedy ta sama reklama, ta sama forma fotograficzna znajdzie się w nowym kontekście? To wszystko wtedy traci znaczenie. Zauważcie, że ten sam kowboj umieszczony w kontekście artystycznym, takim krytycznym, staje się trochę ironiczny, dlatego że jakby uwypukla to, jak bardzo niskie instynkty przywołuje reklama, żeby pełnić swoją funkcję. Mamy tutaj więc fotografię nie tylko kowboja, ale mamy też fotografię reklamy, która dekonstruuje narzędzia reklamy, narzędzia nacisku i narzędzia kapitalizmu, który chce nas skłonić do kupowania. Jednym słowem Richard Prince dokonuje przestawienia obrazu w nowy kontekst. Taka strategia artystyczna nazywa się subwersją, czyli delikatnym przesunięciem centrum znaczeniowego ze starego kontekstu w nowy. Bierzemy coś, co znamy, umieszczamy w nowym kontekście, lekko zmienia się znaczenie, ale jednocześnie stare znaczenie zostaje uwypuklone, a my wreszcie jesteśmy świadomi, w jaki sposób patrzyliśmy wcześniej. Czy nie jest to podobne do tego, co zrobiła Cindy Sherman, uwypuklając sposób naszego patrzenia poprzez film? Pictures Generation dokonywało takich przetasowań na mnóstwo sposobów. Przestawiało zdjęcia w nowe konteksty, żonglowało nimi w zupełnie różne sposoby i dawało nam do zrozumienia, że to, w jaki sposób patrzymy, nie jest tak niewinne, jak chcielibyśmy o tym sądzić. Że A to nie jest tylko litera A, to jest zupełnie różny kontekst tego, w jakim osadzamy A. Czy A znajduje się przed omegą, Czy może znajduje się przed AAAAA sprzedam Opla. W związku z tym jesteśmy dłużni Pictures Generation otwarcie nam oczu w lepszy sposób na to, co oznaczają obrazy, które nas otaczają, w jaki sposób dajemy się, czy poddajemy się ich wpływowi i co oznacza stosowanie ich w naszym życiu. Pictures Generation to bardzo wielu artystów, którzy działali na bardzo różne sposoby. To działanie prowadziło również do sporów sądowych, które kończyły się walką o to, kto tak naprawdę jest autorem poszczególnych zdjęć, dlatego że wykonywano ich względne kradzieże. Względne kradzieże, które jednak ostatecznie bywały przez sądy bronione na korzyść artystów. Dlatego że fotografia magazynu, który był wydrukiem fotografii, nie była tutaj tylko fotografią, ale też właśnie tą grą sensów, którą ci artyści naprawdę uwypuklali. Mam nadzieję, że to spojrzenie na Pictures Generation nie tylko otworzy wam oczy na bardzo ciekawy prąd artystyczny, który działał w jakichś konkretnych warunkach i otworzył nam oczy na jakieś konkretne sytuacje, ale też, że uwrażliwi was to na coś jeszcze. Na to, w jaki sposób patrzycie, jakimi znakami się otaczacie, w jaki sposób przyjmujecie szufladki, w których pewne znaki utwierdzają was w przekonaniach co do innych. Tu nie chodzi o to, żebym krytykował to, w jaki sposób ty czy ja patrzymy na rzeczywistość, ale chodzi o to, żebyśmy cały czas byli świadomi, że mamy tendencję nie patrzenia na drugiego człowieka jako na bliźniego, którego za każdym razem spotykamy jako indywidualną jednostkę, tylko że mamy za często chęć szufladkowania tych wszystkich, którzy nas otaczają w jakiś bardzo prosty, uproszczony sposób. Częścią tego szufladkowania jest też kultura obrazkowa, która przyjmuje proste sposoby patrzenia, takie jakie daje się reprodukować w mediach. Kurde. Cindy Sherman, o.